I pół metra. No na pewno stać go na lepszy wynik po tym pierwszym skoku. Był, jak widzieliśmy, zdecydowanie niezadowolony i teraz skacze bardzo daleko. W pierwszej serii Jurij Tepesz, przypomnijmy, sto pięćdziesiąt dwa metry, wyrównany rekord skoczni Willingen. No a teraz Robert Kranjec, jak przystało na mistrza świata w lotach, uzyskuje drugą odległość na tym obiekcie dzisiaj, sto pięćdziesiąt metrów.
Aufwind. Ingebrigtsen in toller Form und mit Aufwind. Das ist eine großartige Kombination. Schauen Sie mal, wo der landet. Der weiteste Flug, muss man schon sagen. In Willingen dieser Tage hundertfünfzig Meter. Wir tasten uns.
Piotr Żyła prowadzi, Dawid Kubacki drugi, a teraz Karl Geiger. Karl Geiger, który wyprzedzał Dawida Kubackiego o jeden i cztery, o jeden i dwie dziesiąte punktu. Już w powietrzu Niemiec sto czterdzieści trzy i pół, ależ wysoko i daleko skoczył teraz Karl Geiger. Ojej, jakaż to będzie odległość? sto pięćdziesiąt i pół metra. Niesamowita odległość Karla Geigera, no ale jemu sprzyjały warunki, wprawdzie czternaście setnych metra na sekundę, ale wiatr.
Dziesiątki, tak się skończy pewnie ten konkurs dla Niemca. Jest już zielone światło dla doświadczonego trzydziestoletniego Jerneja Damiana. Popatrzmy na skok kolejnego ze Słoweńców. Dynamiczne wyjście z kroku, szarpnął nartami, obrał dobrze parabolę lotu i daleko wylądował. Także gdzieś około sto pięćdziesiątego metra. Brawa dla Jerneja Damiana, który utrzymuje od dłuższego czasu znakomitą formę. Brawa bije mu także kolega z reprezentacji Robert Kranjec. sto pięćdziesiąt i pół, a zatem Jernej Damian jeszcze pół metra dalej od swojego dwa lata.
Niewykluczone, że ten rekord Ahonena i Tepesza zostanie tutaj jeszcze e, dziś albo jutro poprawiony. Teraz
No byłoby przyjemnie, byłoby miło zobaczyć tak daleki lot. Bo to jest lot.
Anders Fannemel, sto czterdzieści cztery metry w serii próbnej. Wczoraj ósmy w konkursie indywidualnym reprezentant Norwegii. No i jest bardzo daleki, jest znakomity, bardzo daleki skok Andersa Fannemela. No przeskoczona e, Milenkow w szanse, nie ulega wątpliwości.
sto pięćdziesiąt jeden i pół metra, tylko pół metra bliżej od rekordu tego obiektu. To jakby
For Poland. Well, this is gonna have to be a huge leap to get him up there and to put some pressure on those to follow, because he only jumped a hundred and twenty-two meters compared with the leaders a hundred and twenty-eight and a half. So Malysz for Poland. Oh, that was smooth. What about the power there and the aggression? Oh, this is unbelievable. Oh, and he stood up. Unbelievable jump there from Malysz. That is out of the stadium almost. That
Ahonen.
Jan Ahonen będzie walczył o kolejną wygraną. Czy też będzie rekord, rekord skoczni, proszę Państwa. Fantastyczny skok.
Niesamowite.
Tak po cichu zaczął ten skok, szybko, nie czekał. Fantastyczny skok, wydaje mi się, że jest lepiej niż rekord Adama Małysza.
Rozbieg w dół. Nie wiem, czy ktoś liczy, ile już było zmian, jeśli chodzi o długość rozbiegu. Ale nie wątpię, że to statystyka dość imponująca. Ależ Tepesz pofrunął teraz. I kapitalnie wylądował, mimo że przeskoczył skocznię. To już było około stu pięćdziesięciu metrów. sto pięćdziesiąt dwa, a więc wyrównany rekord Jana Ahonena.
Mieni, bo na rozbiegu Andrzej Stękała. W pierwszym treningu sto pięćdziesiąt metrów. Mówiłem Państwu o tym przed skokiem Murańki, że szesnastu zawodników tutaj na Milenko Szansę skakało co najmniej sto pięćdziesiąt metrów. Wśród nich Adam Małysz, który miał tutaj sto pięćdziesiąt jeden i pół i Klemens dzisiaj sto pięćdziesiąt. No do tego dochodzi Klemens Murańka sto pięćdziesiąt trzy. A teraz jeszcze dalej skacze Andrzej.
Ha!
Chyba będzie poprawiony rekord skoczni Klemensa Murańki. Niesamowity, przepiękny lot, sto pięćdziesiąt dwa, a więc wyrównane to poprzednie osiągnięcie Ahonena i Tepesza. Nie do życzeń, a teraz życzymy dobrego występu Klemensowi Murańce, który dziś w drugim treningu miał sto czterdzieści metrów. Oj, pięknie skacze Klemens.
O, pięknie!
To jest jeszcze lepsza odległość chyba niż Jana Herla, tak się wydaje. E, albo ta linia związana była może bardziej z wiatrem. Nie, sto pięćdziesiąt trzy metry.
sto pięćdziesiąt trzy metry!
To jest nowy rekord skoczni, proszę Państwa. Do tej pory Janne Ahonen w dwa tysiące piątym i Jurij Tepesz w dwa tysiące czternastym skoczyli po sto pięćdziesiąt dwa metry. A